To dzisiaj niedziela jest. Która nie ma. <laughs> Pojechał z Rafałkiem nagrywać. Nie wiem co. Szczur. Tylko dawaj, dawaj. <laughs> Śmiechobarte. <laughs> Ciekawe, jak jego Bóg przyjmie do Boga. Nie wiem, jak to się on wytłumaczy. Nie będzie wykorzystywał ludzi. Nie będzie obrażał nas wszystkich. Cholera jasna, jak to się mówi. O, cholera jasna, to można powiedzieć. A nie jak on mówi. Nie wiadomo co. Wy cię, ja cię. <laughs> Cholera jasna. Cholera jasna to moje. To nie grzech. No na razie trzymata się. Krzyczą, major, a ja nie major, ja Wojtek jestem. Już. Na razie.